Taki temat, który mnie najbardziej interesuje z tego całego domu i który już poruszyłam z Marti, to jest ten romans. Przyznała, że jest coś na rzeczy.
Znaczy, czy to jest romans? Tego nie wiem. Może to jest jakaś przelotna miłość, kto to wie. E, Nie chcę też zdradzać, bo no, to są takie smaczki, które będą porusza- poruszane w następnych odcinkach i naprawdę będzie się działo. Uwierzcie mi, że eh, ja mam wrażenie, że mm, ktoś pociąga za sznurki. Tak jak w tym filmie Truman Show. Naprawdę, to jest coś...
I wpływa na wasze umysły.
Wpływa na umysły, to to już w ogóle. Ja mam wrażenie, że czasem y, lepiej nie myśleć i skupić się na teraźniejszości, no ale to mówię, to jest takie bombardowanie, jakby ktoś w nas strzelał i mimowolnie, nawet jak nie chcemy o pewnych s- kwestiach czy tam sprawach myśleć, to to, to przychodzi i no, trzeba się z tym zmierzyć, trzeba to wziąć na przysłowiową klatę i, i lecieć, żyć dalej, bo życie jest piękne.
To tylko jedno pytanie, już więcej cię nie będę męczyć. Co ci się w Marti najbardziej podoba?
Seksapil.
Pięknie.
Seksapil, tak, czyli to jest tu, to jest taka, ja to jest mówię. Ja dzisiaj z nią rozmawiałem i naprawdę chciałbym wiedzieć, co mnie w niej najbardziej takiego pociąga, bo tych rzeczy jest kilka, a żeby miałbym właśnie sprecyzować jedną, to, to chyba właśnie ten seksapil, bo jak jestem w jej obecności, to no, dostaję diabełka przysłowiowego. Dziękuję za uwagę. Michał Gała.